Będąc lub wybierając się do Turcji, nie da się nie słyszeć nazwy Pammukale. A czy wy słyszeliście o niej? Pammukale to turecka miejscowość, która słynie z wapiennych osadów powstałych na zboczu góry Cokeles. Woda, która wypływa z gorących źródeł, jest bogata w związki wapnia i dwutlenek węgla. W momencie, kiedy woda ochładza się na powierzchni, wytrąca ona węglan wapnia, którego osady tworzą liczne nacieki, które z daleka wyglądają jak śnieg. Pammukale jest tłumaczony jako bawełniany zamek lub bawełniane tarasy. Na zboczu góry powstały progi, tworząc półkoliste baseny oddzielone od siebie zaporami, po których spływa woda, tworząc niesamowity efekt. Szukając nazwy Pammukale w internecie, możemy zobaczyć mnóstwo przepięknych zdjęć, które zapierają dech w piersi. Zobaczcie sami. Mnóstwo przepięknych niebieskich basenów. Piękne białe zbocza. Tego też się spodziewaliśmy. Ale rzeczywistość niestety okazała się inna. Basenów zapełnionych wodą wiele nie ma. Jest ich dosłownie kilka po jednej stronie zbocza góry, a w większości można zobaczyć jedynie białe osady wapienne. W grudniu tłoku nie ma, więc spokojnie można było się po basenach przejść, ale nie wyobrażam sobie, co tu musi się dziać latem na tak małym terenie z basenami i tłumem ludzi. Zobaczcie i ocencie sami. Chciałabym wam jeszcze wspomnieć o basenie Kleopatry, który znajduje się niedaleko Pammukale na terenie antycznego miasta Hierapolis. W czasach antycznych basen otaczały kolumnady w porządku jońskim, które podczas trzęsienia ziemi zawaliły się, a ich pozostałości są obecnie na dnie zbiornika. Woda w basenie ma stałą temperaturę około trzydziestu sześciu stopni Celsjusza i jest bogata w wiele minerałów. Podobno kąpiel działa korzystnie na osoby e, cierpiące na rozmaite schorzenia. Kąpiel w tym basenie jest ciekawym doświadczeniem, zwłaszcza zimą, ale za to trzeba dodatkowo zapłacić sto lirów tureckich za osobę dorosłą lub pięćdziesiąt za dziecko od siódmego roku życia. Tak czy inaczej, Pammukale i basen Kleopatry uważam za miejsce warte zobaczenia. Dziękuję.